Mormonka. Ale gdzie jest Mormonka? Nigdzie jej nie było. Było już ciemno. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Ta myśl nie pozwalała mi zasnąć. Gdzie jest Mormonka? Czułem, że Mormonka musi być z nami jutro na treningu, że nie może jej zabraknąć, że bez niej to się nie uda. I tak przesiedziałem całą noc w budynku wydziału, to czekając na nią, to szukając jej w ciemnościach, to śniąc o niej. I tak właściwie sny były jedynym miejscem, gdzie udało mi się ją spotkać. W tych krótkich mikrosnach widziałem jej ciało uciekające przede mną. O ile kroków próbowałem się do niej zbliżyć, o tyle samo kroków jej ciało oddalało się ode mnie. Była odwrócona do mnie tyłem, ale ja wiedziałem, że to ona. Czułem to. Nie mogłem także nic powiedzieć, jakbym stracił zdolność mówienia, jakbym był niemową. Lecz ze wszystkich stron słyszałem ciągły, dudniący głos, mówiący: wiem. Byłem zestresowany całą tą sytuacją, a jej ciało było jakby niewyraźne. Pod koniec tych snów, mikrosnów, za każdym razem, gdy sen już miał się kończyć, a Mormonka odwracała się do mnie i była już prawie idealnie widoczna, sen się urywał, a ja budziłem się z krzykiem. Nie!